No, słuchajcie, miałam nie nagrywać tego, bo albo trzeba się skupić na nagrywaniu, albo na próbie zaszczepienia. Ale udało się <laughs> na razie zrobić tą pierwszą czynność. Odcięłam siewkę. Końcóweczki zaostrzyłam niczym u wykałaczki i wydrążony w łodydze otworek po uprzednim usunięciu środeczka, wydrążonym najpierw cienką wykałaczką, poszerzonym potem patyczkiem od szaszłyka, wetknęłam młodziusieńkiego arbuziaka. Dalej nie chcę wejść. Na przyszłość zostawię tu mniej miejsca. Na razie będę czekała na to, czy się przyjmie. Ale spójrzcie, to jest podkładka Routpower. I na kilku liścieniach taki kolor oto jest. Mało tego, żółte kropeczki. Tutaj akurat nie bardzo widoczne, ale na innych liścieniach znacznie bardziej. O, tu macie również widoczne już bardziej. Dobra, teraz klips, który rozmiar okaże się. W chwili obecnej mam 3 rozmiary. Różna też waga jest ich. Zaraz dopasuję do grubości łodygi. Po przymiarkach wybór padł na ten klips. Ściska lekko, nie miażdży i luzu nie ma. Jeszcze jak widziałam na filmach, patyczek wkładamy w kółko i wbijamy, by nam się sadzonka nie połamała. Przynajmniej przy tej próbie tegorocznej te sadzonki są silniejsze, nie takie wiotkie jak rok temu próbowałam się nauczyć, bo na kiepskim materiale to i żadna to nauka, prawda? Teraz tym się zajmę. Też w ten sam sposób. Na razie poznam tę metodę w środek. Czyli tu wycinam. Widziałam na filmach, że palcem wyrywają, więc teraz pauzę zrobię. Wytnę środek. Taki maleńki środeczek. Czas na wykałaczkę. A tu zobaczcie ten biały punkcik, to już są korzenie widoczne z podkładki wyrastające. O, był pauza.
I tak obracam, prawda, tylko teraz jedną ręką obracam, obracam, tak, a za chwilkę poszerzę. Aha, ten poszedł do gruntu, nowy trzeba wziąć. Wykałaczka sięga dotąd, ale jeszcze chcę troszeczkę głębiej przedłużyć ten otwór. Ale ta łodyżka jest deczko cieńsza od tej i już patyczek nie chcę tak poszerzyć, więc nie wiem, czy nie zetnę tych liścieni na ukos i inną metodą. Dotąd widać jest mokre, czyli 1,5 centymetra gdzieś tak na głębokość jest otwór zrobiony w łodydze. I z tych sieweczek najcieńszą mam tą. To tą odetnę. Czubeczek zaostrzę. Cich, teraz tak. No i spróbuję to. Dosyć ładnie zanurzyło się w łodydze podkładki, ale już nie chcę męczyć arbuza, kręcąc nim na wszystkie strony. Chciałam, by liścienie arbuza ułożyły się tak jak tu. Ale to już nie jest ważne. Tym razem ten klips zostanie zastosowany, ponieważ ten za bardzo jeździ po łodydze. O, zobaczcie, tak. I nim się zbyt łatwo przesuwa. No i jeszcze patyczek. Do niczego jest ten klips, on spada już drugi raz. Trzyma się, trzyma i raptem bach na ziemię. Zamieniłam na taki sam klips. One są najlepsze i mimo, że są tak duże, to nie są ciężkie, są lżejsze od tych. Czekamy teraz ile? 5 dni powiedzmy, codziennie obserwując. Tutaj wnętrze reklamówki wodą spryskałam. Na łepetynę zakładamy i w cieplutkie miejsce stawiamy. Czekamy efektów. Więcej moich prób nie będę nagrywała, bo się trzeba skupić na szczepieniu, a nie na nagrywaniu. Na efekt czekam, drodzy Państwo. Pozdrawiam.
Witam. 17 dni temu przystąpiłam do próby zaszczepienia arbuza na podkładce o nazwie Routpower. Dziś jest 16 marzec, a próbę szczepienia 28 lutego zrobiłam. Dawno temu już widać było efekty, ale tak się zbierałam, że nie było czasu, by nagrać. Także najpierw zapraszam na film króciutki, jak szczepiłam. Miałam wtedy nie nagrywać, bo to było tak na szybko, ale jednak. Także najpierw tamten filmik i potem podniesiemy tą folię i zajrzymy do wnętrza. Zatem sprawdzamy. A tu czekają kolejne podkładki Routpower, już wyrośnięte bardzo, ale nie szkodzi. Również wytnę im środki i mam jeszcze tam arbusiaczki. Też będę próbowała. Oto efekt. Pół na pół. Ważne, że udało się. I to było tak na szybko dosyć. Teraz zobaczcie Państwo. Można powiedzieć, że byłam pewna, że ta pierwsza uda się. A ta druga już miałam <laughs> wątpliwości podczas próby tej szczepienia. No i tak się też stało. Nie wypał, jak widać. Za to tutaj jest ok, jak ta lala. Ten listek maleńki jest to z podkładki wychodzący liść. I jego co zrobimy? Odetniemy. Oderwiemy. Za chwilkę dokładniej te wytnę elementy. A spójrzmy. Odpinamy klips. Ciach. Aha, to czekajcie, trzeba najpierw patyczek. Oprzeć rzecz jasna muszę, ale najpierw zdejmiemy klips. No, ładnie to wygląda.
Stój tutaj. Nie podoba mi się tylko na tych liścieniach podkładki takie kropy. Bardzo to nieładnie wygląda. Czy to jest jakieś... A, poczekajcie, czy tu nie ma mszycy przypadkiem? No to by był numer. Albo inny szkodnik, nie wiem jaki, bo widać, że jakieś te liście od dołu, liście nie są fajne. Postaram się tą sadzonkę pierwszą zaszczepioną zachować, utrzymać przez te wiele tygodni, które zostało. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. No i co? I czekam teraz, aż pojawią się pierwsze liście właściwe z tego środka.
No, to na tyle.
Ważne, że udało się. A już było widać, no tak z 6 dni temu na pewno. Wiecie, jeszcze tak mniej więcej 6 dni temu to jakby żyło. Ale nie dane mu było dłużej istnieć. Tak. Dobra, żegnam się na razie i będę próbowała jak najbardziej. Co kilka dni zraszałam. Tak co 3 dni zdejmowałam tą folię, spryskiwałam ją wewnątrz oraz tą sadzonkę, tak pryskając wodą. Tu spójrzcie Państwo też na liścieniach, takie nieładne są wzory, jakieś otworki.